Spacer wśród wspomnień to cykl wywiadów z mieszkańcami gminy Siechnice. Robimy wywiady z mieszkańcami Siechnic i wszystkich pięknych miejsc w okolicy. Rozmawiamy, wspominamy, czasem przenosimy się w czasie, śmiejemy się i wzruszamy, a nade wszystko zachowujemy cenne chwile. Projekt współfinansowany przez Narodowy Instytut Wolności ze środków Programu Funduszu Inicjatyw Obywatelskich NOWEFIO na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące trzydziestego. Rozmowa z panią Danutą.
Dzień dobry, Pani Danusiu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No, ja bardzo się cieszę, że zgodziła się Pani opowiedzieć coś o sobie. Więc chciałabym na początek zapytać, od kiedy Pani jest mieszkanką Siechnic czy gminy Siechnic?
Miesiąc upłynie już dziesięć lat, jak stałam się mieszkanką Siechnic.
Tak, samych Siechnic?
Tak, w Siechnicach mieszkam, przy ratuszu samym, także w samym centrum.
Mhm. Ojej. Ojej, a no co spowodowało, że Pani przeprowadziła się do Siechnic, jeżeli mogę zapytać skąd?
Mieszkałam prawie trzydzieści lat w Nowej Rudzie, a więc w górach. A co spowodowało, że tutaj przeprowadziłam się? No przede wszystkim względy rodzinne. To, że moja córka niedaleko zamieszkała w Dobrzykowicach, że byłam potrzebna, żeby opiekować się wnukami. No względy, względy rodzinne, można tak ogólnie powiedzieć, spowodowały, że się przeprowadziłam tutaj.
Drugie pytanie, jak, jak się Pani podoba w Siechnicach? I co się podoba?
Mhm.
I co najbardziej?
No najpierw zacznę od tego, że Siechnice to było właściwie takie przypadkowe, przypadkowa przeprowadzka, bo o Siechnicach no tyle wiedziałam, że tutaj ogórki i pomidory. Natomiast kiedy podjęliśmy decyzję z mężem o przeprowadzce z Nowej Rudy, to szukaliśmy mieszkania w różnych miejscach, w samym Wrocławiu także, w okolicach Dobrzykowic, gdzie mieszka moja córka, a w Siechnicach no tak właściwie przypadkowo, ale Kiedy pierwszy raz tutaj przyjechałam i zaczęłam szukać mieszkania, to rzeczywiście oczarowałam się tym miasteczkiem, bo widziałam jego potencjał, że rozwija się, że jest taki na razie malutki, ale na pewno, na pewno będzie tutaj dobrze się mieszkać. No i, i to, że wybrałam to, tą kamienicę ratuszową, że tak było w centrum, że wszędzie było blisko, że cieszyliśmy się z mężem, że na starość, no to po prostu idealne miejsce. Kościół blisko, ratusz blisko i co tam, i szkoła była blisko. Wszystko było no, w okolicy, tak?
Dosko, doskonale to rozumiem, byłam tak samo w Świętej Katarzynie i nie, a co tak specjalnie?
No to miasto rosło razem, razem z nami, można by powiedzieć, bo tak, ratusz stał, ale jeszcze było to wielkie boisko, czy tam taka wielka łąka i to rosło dosłownie razem z nami. Codziennie wychodziliśmy i patrzyliśmy, co już zrobili na tym placu, co już, czego już więcej jest w tym mieście. No po prostu rosło miasto razem z nami, a myśmy się cieszyli z tego, że jesteśmy świadkami właśnie czegoś takiego.
No, no, no pięknie. A czy pani może pierwszy sen?
No niestety nie, nie. Nie przykładam jakiejś tam szczególnej wagi do, do snów. Te pierwsze dni, kiedy już po dwudziestym szóstym, bo to było dokładnie dwudziestego chyba szóstego października, był pierwszy, pierwsza noc, no tyle się działo wokół nas, tyle było tego zamieszania, że, że no chyba nie było dla mnie ważne, co, co mi się śni. Ważne było, ważna była ta rzeczywistość, ta realność wokół mnie.
A może tutaj odkryła Pani jakieś smaki nowe potrawy?
No ze, ze smakami też mi się nic jakoś konkretnie nie kojarzy. No myślę, że po prostu szybko nawiązałam jakieś kontakty z ludźmi, a wydawało mi się że zawsze, że jestem taką wycofaną osobą, ale tu naprawdę poznałam zaraz panią Bogusię Czarnecką, zaraz poznałam księdza, proboszcza, który mnie wciągnął do Caritas. No naprawdę tak wiele się działo i takich jedna osoba pociągała następne osoby i że tak szybko właśnie weszłam to, w to środowisko. O, jeszcze muszę powiedzieć o paniach z biblioteki, że one też jakoś tak szybko mnie wciągnęły do tego, co tutaj się dzieje w tym miasteczku. Także no, taka oczarowana byłam tym miasteczkiem i tymi ludźmi, z którymi się na początku zetknęłam.
Czy może Pani powiedzieć, bo jest to projekt Spacer wśród wspomnień, o pierwszych spacerach, dokąd Państwo poszli i co, co odkryliście?
Mhm. Pani w bibliotece y, y, powiedziała mi, że można chodzić po wałach. To dla mnie było takie niezwykłe, bo co to są wały? Nie miałam pojęcia, ale ona mi wytłumaczyła, jak to się idzie. I rzeczywiście te pierwsze spacery to były po wałach, a muszę powiedzieć, że codziennie mój mąż musi zaliczyć taki spacer po wałach. Także te wały no, będą się kojarzyć z tymi pierwszymi spacerami, ale potem odkrywaliśmy naprawdę bardzo tutaj ciekawe trasy. Y, oczywiście i do Świętej Katarzyny chodziliśmy na piechotę, i lasy potem były, i do Kotowic, i, i do Małej Szwecji, tak, no w okolicach po prostu te spacery były coraz to dłuższe, a nawet chodziliśmy na piechotę do Kamieńca Wrocławskiego, a nawet do naszej córki dziesięciokilometrowe spacery robiliśmy.
No to rzeczywiście, a czy myśli Pani, że ma Pani jeszcze coś do odkrycia w Siechnicach i okolicy?
Myślę, że zawsze coś jest. W tamtym roku na przykład odkryłam Świętą Katarzynę i, i tą, te, te części takie nowo zbudowane. Trafiłam gdzieś na pola, y, pola takie z lawendowe. No to też było dla mnie odkrycie, że takie miejsca są jeszcze tutaj w okolicy i pewnie jeszcze się coś da odkryć.
Ja wiem, że była Pani polonistką, no chyba jest Pani polonistką. No i czy w Siechnicach dalej, czy Pani ślady swojej pracy zawodowej, tak?
Zawodowej, tak? Mhm. No więc dzięki pani Bogusi zaczęłam pracować w świetlicy środowiskowej prowadzonej przez G O P S i w ten sposób też zaczęłam swoją współpracę z Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej, bo rzeczywiście w świetlicy pracowałam kilka lat, pomagałam dzieciom no, uczyć się, przygotowywać do, tak, do zajęć, ale także z G O P S-em wyjeżdżałyśmy w ramach takiej, takiego programu Wakacyjne Środy, więc przez wakacje zawsze w środę wyjeżdżałyśmy z dziećmi no, w wieku szkoły podstawowej do różnych miejscowości Dolnego Śląska i Także nawiązałam współpracę z asysten- asystentami rodziny w GOPS-ie, więc jeżeli jakieś dziecko miało kłopoty, a było prowadzone przez właśnie asystenta, to pani Joasia, czy wcześniej pani Aneta podsuwały mi takie dzieci. Przy, te dzieci przychodziły do mnie i pomagałam im w nauce. To była ta jedna sprawa.
Pięknie. Jestem pod wrażeniem.
Potem była jeszcze sprawa Caritasu. I w Caritasie znowu, kiedy zaczęła się wojna w Ukrainie, to ja prowadziłam tam lekcje dla Ukraińców, dla młodzieży i dla też dorosłych. No i tak się stało, że potem już z różnych przyczyn tych lekcji nie było na, prowadzonych na parafii, parafii, na plebanii, ale te osoby też przychodziły do mnie do domu, więc przygotowywałam dzieci, które szły do polskich szkół na przykład, ale i dorośli przychodzili. Także no, właściwie cały czas jestem na bieżąco, że tak powiem, z tym językiem polskim.
Jestem pod wielkim wrażeniem. Naprawdę, że, bo to no, potrzebny jest i czas, i, i ochota przede wszystkim.
Mi to jakąś tam przyjemność. Tym bardziej, że no przed przyjazdem do Siechnic to ja pracowałam na wschodzie, że na Białorusi i w Mołdawii i właśnie byłam tak przez ORPEG, czyli Ośrodek Rozwoju Polskiej Edukacji Za Granicą, kierowana do tych środowisk polonijnych.
Mhm.
Także w Brześciu na Białorusi i potem w Bielcach w Mołdawii pracowałam wśród Polonii.
Mhm.
Także trochę rosyjskiego też umiałam, więc mogę się tak kontaktować z Ukraińcami.
Pięknie. Jestem pod wielkim wrażeniem.
Dziękuję.
No, no, no może, może jeszcze Pani coś opowie tutaj o, o tym, co, no, co by chciała Pani jeszcze odkryć, <laughs> chociaż już Pani tyle działa, że jakie ma Pani plany na przyszłość?
Jakie plany na przyszłość? No, moją pasją to są podróże, więc ja zwiedzam cały świat i, i kiedy tylko mogę, tak, kiedy mam jakieś środki, to chętnie jednak z Siechnic wyjeżdżam, ale tylko po to, żeby potem powrócić.
Pięknie. Jestem pod wielkim wrażeniem. Dziękuję za rozmowę. Bardzo mi było miło Panią poznać. Myślę, że to nie jest z tak ciekawą osobą jak Pani Danusia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.